Esercitare.
Herzlichen, herzlichen Dank, Herr Lisek.
<clears throat> Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, szanowna pani wysoka przedstawiciel. Oczywiście chciałem się dołączyć do podziękowań za zaangażowanie służb Unii Europejskiej i pani wysokiej przedstawiciel osobiście, bo to bardzo ważne, że dzisiaj Unia Europejska jest aktywna. Ale jest mnóstwo ważnych rzeczy, które koleżanki i koledzy tutaj dzisiaj podkreślili. Jest oczywiście ważne rozliczenie odpowiedzialnych za użycie broni chemicznej. Jest, jest ważne, co będzie dalej z Syrią, ale dzisiaj na ten moment najważniejszą rzeczą jest oczywiście zatrzymanie tego potwornego, tej potwornej wojny, która, która niesie tyle, tyle ofiar i która oczywiście według raportu O N Z dotyczy i ta, to okrucieństwo dotyczy i, i działań wojsk Asada i niestety również e, części rebeliantów. Dlatego działania dyplomatyczne e, będziemy wszyscy, myślę, na tej sali wspierać i, i powinniśmy je kontynuować. Rada Bezpieczeństwa jest oczywiście dzisiaj tym miejscem, gdzie to się powinno stać i to jest dobry test również dla Rosji i również dla naszej woli i naszej społeczności międzynarodowej.
Danke, Herr Kollege. Frau Moniz Turgiza.
Señor eh, presidente, mi partido es el partido de la legalidad internacional. Así lo demostramos en la guerra ilegal de Irak, con protestas y tomando de las decisiones eh, que correspondían a la legalidad internacional. Eh, un crimen contra la humanidad no puede quedar sin respuesta, pero esta.